Jesteś super tatą. W weekendy? Gratulacje. Właśnie uczysz dziecko, że mama równa się zło. Zanim się oburzysz, obserwuj, bo 89% weekendowych tatusiów nieświadomie niszczy psychikę dziecka. Piątek, 18. U mnie możesz wszystko. Dziecko wraca w niedzielę do domu. U mamy nic nie może. Sobota, pizza, kino, brak zasad, totalny luz. Poniedziałek u mamy, odrabiamy lekcje. Równa się wróg. Tydzień. Mama, obowiązki, zasady, weekend, tata, wolność, prezenty, luz. Efekt? Mama zła, tata dobry. Córka 6 lat, nie chce wracać do mamy. Style rodzicielskie, ty permisywny, wszystko wolno. Ona autorytatywna, zasady plus miłość. Adler, rozpieszczanie to forma agresji. Kabała, miłość bez granic równa się niszczenie. Dajesz wolność, by być lepszym? To ego, nie miłość. W bajce Lila mówi, u taty mogę wszystko, ale potem wracam i mama płacze. Czuję się jak zdrajca. Prawdziwy ojciec współpracuje, nie konkuruje. Pobierz bezpłatną bajkę Puchacz i Klub Dzieci z Pięciu Światów. Link w bio. Dla dobra dziecka.